Idziemy, dzieci ukochane, na 15 tylko minut, ale żeby kazanie było, bo też muszę wieczór nie przeciągać, bo jak rano o 5 wstawanie, no to jutro spotkania lektorów, kolenda. Bóg zapłać za to nabożeństwo, za waszą wiarę, waszą miłość. Kontynuuję nasze rekolekcje, moi drodzy, adwentowe. Punkt 9, bo wytyczyłem 20 punktów takich roboczych wielkiej reformy Kościoła. Brzmi Komunia Święta Kapłana, a Komunia Święta Wiernych. Zacząłem tu 3, 5 zdań, więc tylko wprowadzę ją, aby, moi drodzy, zrozumieć cały ten punkt. Ciało Boga jest prawdziwym pokarmem, a Jego krew prawdziwym napojem. Jako ciało, jednak ciało cierpiało dla odkupienia win, a krew napełniła kielich zbawienia. Moi drodzy, fenomenalne rozróżnienie dwuskładnikowe. Ciało cierpiało dla odkupienia win, a krew jest łaską zbawienia. Inna jest celowość ciała Pana, Jego ofiary, a inna celowość krwi Pańskiej. Dlatego nie bójcie się, jak macie trudne sprawy czy trudne osoby, zanurzać je codziennie w najdroższej krwi Pana Jezusa, w czasie konsekracji czy po Komunii Świętej. Krótki akt dla ochrony. To jest bardzo ważne, żeby później zrozumieć pojęcie komunii kapłana i komunii wiernych. To też są dwie przestrzenie, które mają całkowicie inny charakter. To krew Zbawiciela jest strumieniem łaski, poprzez którą obmywają się nasze dusze. Ta krew wraz ze swoją uzdrawiającą mocą jest obecna również w ciele Zbawiciela. Dlatego wprowadzam na tym nabożeństwie Komunię Świętą jeszcze na koniec. Przecież mamy największe lekarstwo. Aby Pan Jezus wszystko to, o co prosisz, przyjął, uzdrawiał. Ta krew wraz z swoją uzdrawiającą mocą jest obecna również w ciele Zbawiciela, które przyjmują wierni. Jednak krew z kielicha Pana jest przywilejem tego, kto ma ponieść ofiarę, tego, kto pragnie ją ponieść. Z założenia do tej ofiary przeznaczeni są wszyscy kapłani.
Założenia do złożenia tej ofiary przeznaczeni są wszyscy kapłani. Stąd kapłaństwo jest wieczne. Żaden dekret biskupa czy papieża tego nie wyrwie. Zaznaczam, rzucił kapłaństwo albo go wywalili w kapłaństwa, odprawia mszę świętą, jest ważna. Czy rozumiecie? Że jest ważna? Tej łaski kapłanowi nigdy już nikt nie zabierze. Oni, jako Chrystus uobecniony w ich posłudze, mają prawo do picia z Jego kielicha. Oni, jako Chrystus uobecniony w ich posłudze. To, co mamy na obrazie przedstawione na, moi drodzy, wieczerniku, kapłan na krzyżu wraz z Jezusem, tak jest cały czas przy ołtarzu, podczas każdego sakramentu, w konfesjonale. Dzieci, ja się już przygotowuję do rekolekcji wielkopostnych. Już mam temat, mam materiały, już przynajmniej w połowie jestem już przygotowany. Jak dostałem wczoraj ognia, ile nas jeszcze czeka bitwa? Jaka nas jeszcze czeka bitwa? Oni zaplanowali śmierć Chrystusa. Boga, rozumiecie? Tego punktu jeszcze nie osiągnęli. Oni, kapłani, jako Chrystus uobecniony w ich posłudze, mają prawo do picia z Jego kielicha. Bóg jest miłosierny, ale to, co obecnie dzieje się z Jego na ziemi, jest bałwochwalstwem. A bałwochwalstwo jest grzechem ciężkim w każdej formie. Czyli na ślubie udzielają młodym, nie? Dzieci, to jest największe bałwochwalstwo, jakie może być. Dzieci na ślubie udzielają pod dwiema komuniami. Co chwilę, bez przerwy. Masz już taką wiedzę. Idziesz do takiej komunii świętej, bierzesz udział W grzechu ciężkim nazywa się to bałwochwalstwo. Bóg jest miłosierny, ale to, co obecnie dzieje się z Jego krwią na ziemi, jest bałwochwalstwem. Wczoraj mnie przeraziło stwierdzenie, że będziemy świadkami jeszcze śmierci Boga. I nie wolno nam wtedy uciec. Dla wielu zwykłych śmiertelników to będzie nic, ale dla nas, przy takim poczuciu Boga, przy tej wiedzy, przy tej subtelności rozumienia, poznania Boga, co nam Bóg dał, to będzie straszne przeżycie, rozumiecie? Staniecie jeszcze na Golgocie pod krzyżem Pana Jezusa. Ludzie przyjmujący krew Boga są nieświadomi jej świętości i nie przyjmują jej godnie. Na całym świecie jest ta krew rozlewana bez czci. Co gorsza, krew Boga została skierowana przeciwko niemu samemu, aby mu odebrać cześć. Dzieci, te myśli to ja tu muszę zapisać rekolekcje wielkopostne. Liturgia Kościoła, prawo kościelne jest wymierzone przeciwko Bogu. Przerażające rzeczy, dzieci. Przerażające. Was Pan Bóg powołał do zakonu czasów ostatecznych, aby ratować tę wyrwę, jaką zrobili kapłani. Ich i tę wyrwę. Praktycznie jest to tama nie do zatamowania. Tu trzeba milionów pokutników, żeby naprawić szaleństwa współczesnych apostołów.
Na całym świecie krew ta jest rozlewana bez czci. Co gorsza, krew Boga została skierowana przeciwko Niemu samemu, aby odebrać Mu cześć. Wiecie, to są... Ja bym już nie dał rady w tamtym świecie funkcjonować. Przy tej mojej wiedzy, przy tym moim cierpieniu i to, co mi Bóg pokazał. Nie jestem w stanie. Ja już nie chodzę na pogrzeb, na nic nie chcę iść, bo nie chcę na to patrzeć, rozumiecie? Nie wytrzyma moje serce. Do jakiej perfidii doszedł Kościół, który krew Boga skierował przeciwko samemu Bogu, aby odebrać Bogu cześć. Tu są, dzieci, trzy kropki, bo tu się nie da opisać tego, co przeżywa Bóg. Po pierwsze, przy jej pomocy pozbawia się kapłana kolejnego przywileju, który był właściwy tylko kapłanowi. Dzieci, rozebrano kapłana. Zabrano władzę. W tej chwili w Polsce na siłę wprowadza się <clears throat> to, co już jest w resztkach ruiny Kościoła na Zachodzie. Liderzy duszpasterscy po parafiach, rozumiecie? Przeszkolą go i on wie, jak prowadzić duszpasterstwo dzieci. I wiecie, co się dzieje na ziemiach polskich? Jak wczoraj tak modląc, skupiłem się, jak perfekcyjnie przejmują demony poszczególne diecezje dzieci. Jeszcze chwila, już w episkopacie nie będzie miał kto bronić Kościoła i Pana Jezusa. Rozumiecie? Jakim jest niewygodny obecny przewodniczący. Ale umieją liczyć i umieją wybierać. I to wszystko pójdzie jak lawina. Kapłan dziś nie ma żadnego szacunku na równy z tobą.
Tylko wysoki partyjny za komuny mówił do mnie, bo jestem człowiekiem jeszcze komuny, pan. Ale każdy inny urzędnik mówił mi za komuny ksiądz. Dziś tylko alkoholik, najniżej upadły człowiek mówi mi przez ksiądz, reszta tylko przez pan. Od małego, od sklepu, od urzędu. I wszyscy mówią demokracja. Po drugie, wymusza się na wiernych zachowania niegodne, bo jesteście przymuszani. Ile razy się wpienia kapłan. Ja do Rzymu wysłałem raport ponad 100 zachowań kapłanów. To było w 2015 roku. Zachowania wobec Sanctissimum, dwa przypadki rzucania hostią o ziemię. Dzieci, żadnej odpowiedzi nie mam z kongregacji kultu. Osobiście zawiozłem, mam pieczątki czerwone z tego donosu. Biedni ludzie nie mają wiedzy, więc się na nich wymusza niegodne zachowania, umniejszają działanie i znaczenie ciała pańskiego. A jeśli ludzie przestaną wierzyć, że w ciele Pana jest Jego krew, za co będą to ciało uważali? Wczoraj znalazłem tekst w orędziach z 2012 roku. Mamy się przygotować na śmierć Boga. Przerażające. Ci przerażające. Nie odkryłbym tego, gdybym nie miał na patecie rekolekcyjnej Mario, dlaczego płaczesz? Rozumiecie? Ten tekst ja już dziesiątki razy powtarzał. Znalazłem go w drodze krzyżowej. Ja tą drogę krzyżową tyle razy odmawiał już. <clears throat> Pan mówi, wierni muszą wierzyć, że hostia święta to cały Bóg, a wraz ze swoim ciałem, krwią i duszą. Dostajecie, dzieci, krew z kielicha, więc rodzi, to jest proces dziesiątków lat, rozumiecie? Ale w tej białym tam nie ma krwi, tam tylko chlebuś. Dzieci, to wy sobie nie zdajecie sprawy, jak to jest perfekcyjnie przygotowane.
Nie dziwię się, że tylu księży domaga się na listę do Grzechyni. Że wrzeszczą, gdzie widzę już, bo widzę, dwóch skoczyło na tygodniową modlitwę. Dzieci ci wszyscy bezczciciele, bezrozumni, skoro Pan mówi o tych duchownych bezczciciele ofiary mszy świętej, niech znikną z powierzchni ziemi, to znaczy co to? Oni są wszyscy przeznaczeni do potępienia, rozumiecie? Ja się modlę za tych dzieci. Bóg już nie wytrzymał i każe po prostu zniknąć z powierzchni ziemi wszystkim bezczcicielom i bezrozumnym bytom Najświętszej Ofiary Świętej, Eucharystii. Czyli oni są skazani na potępienie. <clears throat> Za nimi idzie wina tych, którzy popełniali bałwochwalstwo, przyjmując krew pańską pod przymusem. Ja też, dzieci, byłem taki gorliwy. To była, dzieci, moda, to się nie dało powstrzymać. To się nie dało powstrzymać. Dopiero mi oczy ujrzały, jak znajomego syn szedł do ślubu i znałem całą historię i godzinę przed mszą świętą. Wyspowiadani, ja mam im dać krew pańską. Dzieci powiedziałem, nie, nie. Ja nie spowiadałem go. Znałem tajemnicę z ust ojca, rozumiecie? Ale jestem zobowiązany tajemnicy, bo mi to misja. I powiedziałem, nie, nie. Nawet się nie zgodziłem na ślub ze mszą świętą. W kaplicy czysty, bez dzieci. Jak chcecie. Oni wtedy się wystraszyli mnie. Powiedziałem, nie, nie ma szans. Dzieci, przestańmy już jaja zrobić z Boga. Ja się już w kapłaństwie buntowałem, rozumiecie? Przeciwko temu. Ale by mnie pochłonęli. By mnie pochłonęli. Zło, które chce opanować Kościół, <coughs> próbuje odsakralizować w umysłach ludzi tę świętą hostię, aby nie wierzyli, że jest żywym ciałem Boga wypełnionym krwią.
Popatrz na wszystkie cuda, jakich Bóg dokonał w ostatnich czasach. Były to zawsze cuda dotyczące ciała i ukazujące ludziom prawdę o tym, że zawiera również krew boską. Co dalej? Tu jutro rano na spotkaniu z panami lektorami. A teraz mówię amen.